Siema, witam wszystkich, ja jestem Jabłba, a w dzisiejszym odcinku wracam sobie skądś yy, i bardzo wam w ogóle dziękuję za sześćdziesiąt siedem subskrypcji na moim kanale. Na ten moment, kiedy nagrywam ten film, właśnie mam sześćdziesiąt siedem subów. Zaraz wam pokażę, dlaczego mam tak mało kasy. Po pierwsze musiałem tam zapłacić jakieś rachunki i w ogóle, czekajcie, wam jeszcze nie pokazuję. Znaczy patrzę tu w dół, żebyście nie widzieli. Tyłem sobie pójdę. No. Jeżeli chcecie zobaczyć, co to za rzecz, zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem. O chłopie. Już zdradziłem, co to za rzecz. Dobra. E, no i jak... E, no i... No. No jak zostawiliście już suba wraz z dzwoneczkiem, dzisiaj ogólnie będziemy prasować, ale kupiłem też nowy nabytek, który jest tutaj podłączony. Więc co, zostawcie łapkę w górę i patrzcie, co kupiłem. Łapkę w górę zostawiajcie. Yy, I tak, mamy przyczepę. To jest jakaś, nie wiem jakiej marki. Yy, nie nagrywałem ja wam tego, jak nagrywałem, bo kupiłem ją za siedem i pół tysiąca bodajże. Tam sześć stów czy ileś tam zapłaciłem za różne podatki. Yy, yy, ona ogólnie ma siedem, siedem przecinek jeden tony, ale y, poprzedni właściciel sobie y, tutaj y, dobudował takie coś i dzięki temu ponoć ma, jak tu nasypie się tak do fulla, to ma y, prawie osiem ton, siedem i dziewięć ton, tu jest łańcuch ładnie. I tu patrzcie, jak odmalowana tak, że pełno takich grudek. I musimy jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Czy ten, a to tutaj się nie, nie, tu nie podjadę, dobra. Eee, no, czy Fortschritt jakby ma dosyć wysoką rurę, żeby nasypać do tej przyczepy? Bo jak nie ma, no to, to będzie słabo. To czekajcie, trzeba to przestawić. Wjedziemy sobie tutaj na pole. sześćdziesiąt stoi tam na polu. No my wjeżdżamy na pole, po prostu sobie tu, nie wiem, w samolocie dwa trawy. Dobra, gasimy. W sumie po co ja to gaszę? Ciekawe, czy kombajn odpali. I zaraz sprawdzimy, czy, czy da radę, czy sięgnie. Mam nadzieję, że sięgnie, bo taka fajna przyczepa. O, patrzcie, odpalił za pierwszy. Czekajcie, podniosę. Header. Bo on ma po, po lewej rurę, dobra. W sumie każdy kombajn ma po lewej.
Ładna ta przyczepa. Taka ładna odmalowana. Wykładam rurę. Czy sięgnie rura? Idealnie, patrzcie. Chyba poprzedni właściciel też miał forflitę. Idealnie, pa. Ideał. Po prostu idealna przyczepa dla nas. No. Dobra, ja chowam rurę. Dobra, idę odstawiać kombajn. I zaraz będziemy prasować. sześćdziesiątka tam stoi po poprzednim odcinku. Ogólnie w niedzielę wam chyba mówiłem, na live to już chyba mówiłem, że będzie w niedzielę film, ale niestety dostałem donata osiemnaście złotych, za co dziękuję. I przez to, że dostałem tego donata, to live się przedłużył o osiemnaście godzin, a więc y, przez cały wczorajszy dzień miałem live'a, więc nie miałem jak w ogóle wam nagrać tego odcinka. Więc dobra, ja tu muszę jakoś wycofać, tylko to nie będzie takie proste. Tak jak co roku cofam, tak? I co roku to jest trudne. Może, może kiedyś się nauczę cofać tu. Jezu, krzywie. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, ja już tu zgasiłem, trochę tu krzywo stanąłem. No i co? Przyczepa jest fajna. Fajniutka. Jezu. osiem ton pomieści, nie tak jak nam tamte po cztery. Myślę, że tamtą jedną sobie zostawimy taką, żeby była, a jedną sprzedamy po prostu. No bo po co nam takie małe przyczepki? Nie wiem, ile one miały? Cztery, cztery pojemności. Dobra, teraz gdzie taką nówkę przyczepę stawiać? Tutaj postawię gdzieś, żeby, żeby nikt nie, nie ukradł. Czekajcie, trzeba kosiarkę wziąć. Bo zahaczyłem. A, wał przy mocy, chociaż teraz nie potrzebuję. U. Jedź. Ty, co się z tym dzieje, no?
E, teraz widzowie wbijamy sto subów do końca roku. Mam nadzieję, że mi się to uda. Nam się to uda. Bo patrząc po tym live'ie, jeżeli na tym live'ie było nam dwadzieścia subów. Zaczynałem tego live'a i było czterdzieści siedem subów. A jak kończyłem, było sześćdziesiąt siedem. Więc wbiliśmy równe dwadzieścia subów na tym live'ie. Za co wam bardzo dziękuję. No i co? Podjeżdżamy tutaj. Już mamy taką dużą przyczepę, to jakiś większy ciągnik do niej. Y. Nie wiem, gdzie tą przyczepę postawić. Może tu ją postawię jakoś. Do wyjazdu. Tak może stać? No tak tu może stać, może. Wszędzie napisane, że ma siedem i jeden tony. Bo oryginalnie miała, tyle tylko, że ten, ten se dorobił. Poprzedni właściciel sobie dorobił. I on nie wyraził zgody na nagrywanie, dlatego wam tego nie, nie nagrałem. Znaczy, nagrywałem jak tam jechałem i w ogóle, tylko że gościu nie wyraził zgody, no to, to stwierdziłem, że dopiero teraz wam nagram jakby wstęp do tego odcinka. Dobra, i my idziemy do sześćdziesiątej, presujemy. Dobra widzowie, ja już tu puszczam ładowacz. Włączam. I lecimy z, presma, z prasowaniem. Ładnie bierze słomę, ładnie. No i co? Pre-, presujemy, prasujemy. No i, no i co? Ja sobie tu będę prasował. Widzimy się za chwilę.
Dobra widzowie, ogólnie zrobiłem wam tu kilka wstawek, tylko tu przyjechałem po przeczniaka i no przyjechałem tu po przeczniaka. I snopki leżą tutaj, a więc muszę je sobie przerzucić tutaj. Tak jak rok temu będziemy zbierać, tak jak właśnie w poprzednim sezonie będziemy zbierać, zbierać snopki. Czemu ja przerzucam tu, ja muszę je przerzucić poza tą słomę, bo jak ja będę tu presował. Dobra, jest przerzucone, jest. Dobra, ja presuję dalej. Presujemy sobie. A ja teraz się tak zdziwiłem, dlaczego tak szybko jadę? O co chodzi? Tak jak zaraz zacząłem tak szybko jechać, się zagnieżdża, czy? Zapomniałem ładować, puścić. X D. Dobra, teraz już czuję, że, że ładować puszczony i widać, że leci słoma. Leci. Dobra, ja i dalej presuję. Dobra, ja już skończyłem prasować tamto pole. Tutaj to. Teraz idziemy sobie na to. Lecimy sobie. Nie wiem, co sąsiadowi się stało. Co, sąsiad poszedł na kwarantannę, czy co? Że tyle czasu tu nie ma. Dobra, my jedziemy dalej. Trzeba dalej prasować. Dobra widzowie, ja już tutaj dalej jadę, już tu kończę.
Skończyłem tamto pole. I to też już mam skończone. Rozładujemy sobie prasę. Jadę uwaga, to się nie zahaczy. I teraz jedziemy sobie na szybko y, tutaj. Tam, y, ojej, y, tam y, do sąsiada, tutaj na je, jego taki ten placyk, gdzie ma tu trawę, co sprzedamy tutaj. Ponieważ y, ten, tam kosiliśmy i tam kilka snopków trawy też będzie. Więc dobra, ja już tu opuszczam ładować. Włączam prasę. Coś łapie to? Gdzie to coś iść? O, łapie. Coś tam mało tej trawy. Ale chociaż dwa baloty jak będą, to zawsze pięć dych do przodu. Nie wiem, dobra, ja tu nie widzę. Czekajcie, może ja tu zapalę lampę. No, coś tu, coś tu jest. Coś tu leci, ale mało tego. Tu jeszcze jakieś słoma. No i co? Ja już włączam, opuszczam, rozładowuję i jadę sobie do domu. No i co, to było na tyle w dzisiejszym odcineczku. To tylko zaparkuję. Zaraz wam pokażę, co się stało z, z presą. Z prasą coś się stało, jak tutaj robiłem. Wiecie, staniemy sobie tutaj z boku. Dobra, albo staniemy tu, ja to później tam najwyżej przestawię. I wystawię sobie jedną taką autosanę, jednego.
No, patrzcie, jest cała czarna normalnie od błota. I przez to błoto normalnie tu spod błota wychodzą białe ten, normalnie ten kolor się zdarł. O, tu trawy trochę jest. Snopek. Patrzcie, tu jest ładnie czerwone, a tu już jest takie jakieś sraczkowate. No, byśmy musieli sprzedać sobie ten samochód i tą przyczepkę jedną, tą albo tą. Trzeba sprzedać. Jajka są, jedzenie mają, wszystko mają. Co? W dzisiejszym odcinku kupiliśmy nową przyczepę. Ja jestem bardzo zadowolony, bardzo mi się ta przyczepa podoba. Jest tutaj drewniana, co prawda, ale ładnie wygląda, taka jak nowa. Jak wróci sąsiad, to sąsiad będzie normalnie zazdrościł takiej przyczepy. No, a więc to było na tyle. Cześć.